Proszę pani, co pani sądzi o projektancie Macieju Zieniu?
Myślę, że jest wyjątkową osobowością. To jest jedna z niewielu osób, która tworzyła zaczyn takiej mody w Polsce, czyli na absolutnym pustkowiu budowała to, co dzisiaj możemy nazwać środowiskiem modowym, czy też może jakimś rodzajem mody polskiej. Oczywiście nie mówię o tym wcześniejszym PRL-owskim wydaniu, tylko o takim nowoczesnym. Myślę, że jest ciekawą osobowością. Jest to człowiek, który świetnie umie szyć przede wszystkim. Nie udaje tego, ani nikt tego za niego nie robi. I ma doskonały gust, co widać chyba też we wnętrzach, jakie projektuje. No jest to też człowiek subtelny, obdarzony poczuciem humoru. Bardzo go lubię.
Czego pani spodziewa się właśnie na dzisiejszym pokazie? Czy chciałaby pani jakąś zapewne kreację może wybrać, albo może coś pani się spodoba dzisiaj?
Na pewno mi się wiele rzeczy spodoba. Spodziewam się szyku. To jest może takie zapomniane słowo dzisiaj. Szykowna kobieta, to już tego się nie słyszy, prawda? Ale tak mi się kojarzy tytuł dzisiejszego pokazu z szykiem, z rodzajem takiej ogromnej świadomości swojego wyglądu, seksapilu, ale takiego tajemniczego seksapilu, który gdzieś tam objawia się jakąś formą, jakimś rodzajem podkreślenia linii. Szykownie chyba będzie.
A kto zadbał o pani dzisiejszą stylizację?
Maciej Zień.
A właśnie, czym pani kierowała się, wybierając tą stylizację, a nie inną Macieja Zienia?
A myślę, że można powiedzieć, że razem ją wybraliśmy. Po prostu Maciej powiedział, że to jestem ja. <laughs> Kiedy przymierzyłam akurat ten zestaw, przymierzaliśmy kilka innych rzeczy, ale to jest taki moment, kiedy coś klika i coś dobrze wygląda.
Czyli dzisiaj pani jest nie tylko gwiazdą, a jednocześnie i modelką.
Troszkę tak.
A czym jest dla pani moda i styl?
Moda jest zabawą, a styl jest ważną rzeczą bardzo, rodzajem komunikacji ze światem, rzeczą osobistą. Jest to wyraz indywidualizmu, tak bym powiedziała, osobistych jakichś preferencji, ale też pewnego rodzaju smaku.
I muszę